Rzeszowski zalew powstał ponad trzydzieści lat temu. Jest zarośnięty, zamulony i nie wiadomo, ile śmieci zebrało się przez te lata na jego dnie. W lutym ruszyły prace przy jego odmulaniu. Nie trwały jednak długo, bo warszawski Wojewódzki Sąd Administracyjny zakazał prowadzenia robót.
Powodem są skargi dwóch organizacji ekologicznych. Co ciekawe, nie, nie z Rzeszowa, czy w ogóle nie z Podkarpacia, ale jedna to jest z nadmorza, a druga ze Śląska, które podnoszą jakby dwa argumenty za tym, żeby nie odmulać zalewu. Mianowicie jeden taki, że na dnie zalewu jest gazociąg. Rzeczywiście taki gazociąg jest, ale przy wydawaniu wszelkiego typu pozwoleń, decyzji środowiskowych, on został tam ujęty i wszystkie ograniczenia, które były, które są niezbędne, aby, aby nie zaszkodzić i nie spowodować uszkodzenia tego gazociągu, są tak opisane, wyszczególnione prace, gdzie można to robić, gdzie nie można, także nie ma możliwości, aby ten gazociąg został uszkodzony. Z kolei drugi argument jest taki, argument, który podnoszą ekolodzy, że ostatnie czerwcowe, czerwcowe duże opady deszczu spowodowały, że mieliśmy w Rzeszowie powódź yy, i że to zaszkodziło ptakom, które się na zalewie znajdują. Nie wiem, skąd takie informacje mają ekolodzy, że, że tu w Rzeszowie była powódź, bo, bo, bo czegoś takiego nie było. A już nie mówiąc o tym, że zalew wylał, bo czegoś takiego również nie było, więc w jaki sposób mogłoby to zaszkodzić ptakom, trudno, trudno nam rzeczywiście zrozumieć i jesteśmy bardzo mocno zdziwieni tym, że sąd taką akurat decyzję podjął.
Miasto nie zgadza się z taką decyzją i będzie się od niej odwoływać.
Zalew powoli zarasta, lustro wody, znaczy głębokość wody jest coraz, coraz mniejsza. Zresztą, co ciekawe, same organizacje ekologiczne, tworząc taki, takie opracowanie do, do, do raportu Natura dwa tysiące, określały, że największym zagrożeniem dla zalewu jest w tej chwili jego zamulanie, ponieważ za kilka lat może po prostu już wody, wody może się zrobić, mówiąc krótko, no, teren bagnisty i porośnięty. I, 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 i tak mówię, no, przede wszystkim grozi to tym, że zalew nie będzie przyjmował tyle wody, wody ile potrzeba, a to z kolei grozi wylewaniem Wisłoka w górnej części. Jeszcze dzisiaj Wyjdzie z Urzędu Miasta pismo, zażalenie na, na tą decyzję sądu administracyjnego i liczymy na to, że po dokładnym rozpatrzeniu tej całej inwestycji przez sąd jednak ta decyzja zostanie zmieniona.
Protestujący ekolodzy to Ogólnopolskie Towarzystwo Ochrony Ptaków z siedzibą w Markach koło Warszawy i Klub Ekologiczno-Kulturalny Gaja z okolic Bielska-Białej.